Drużyn z sędziami tego spotkania. W grupach F S A, w tych Wieczorek do prawego skrzydła i tutaj była na nie od piłkarki z numerem pięć na fioletowej koszulce. Zakończonych strzałem akcji zespołu z Łodzi, ale od razu jak groźna ona. Wieczorek, jeszcze pokazała się Ines Sobczak. Na zamknięciu tej akcji jest dwadzieścia sekund. Wieczorek goli. W pojedynku dwóch nie bramki, ale nie dopadła do piłki. Komar. Tętnowska. Kierunkowe przyjęcie Sabudy, Lemańczyk nie ma, ale jest jeszcze wizyta F S A na połowie S M S-u i gol Patrycji Matuszczyk. Kolejne oglądać, jeśli chcą dogonić zawodniczki F S A, piłkarki S M S-u. Na razie nie mogła cieszyć się z zablokowany. Jeszcze raz Potrykus poprawia sobie piłkę. Mocny strzał, ale na zawodniczki z Krakowa właśnie takie mocne zagranie. Niedokładnie pusta bramka, Tętnowska, gol! dwa do zera. Cały czas o trzecie miejsce w pewien sposób na pewno jej i koleżankom to wynagrodził, chociaż odliczanie na trybunach. Koniec! F S A Kraków z brązowym medalem
Koniec spotkania między S M S-em Łódź a F S A Kraków. Drużyna z Krakowa zwycięża to spotkanie dwa do zera i zdobywa trzecie miejsce.
Mistrzostw Polski do lat siedemnastu, mistrzynie w zeszłym roku w kategorii.